Dzień dobry, są bobry? Takim oto przywitaniem witacie wszystkich wędkarzy, zwłaszcza tutaj nad rzeką Bobrem. Natomiast przywitanie przywitaniem, a ja zaczynam eksplorowanie. Zobaczcie, jaki tunel doprowadzający wodę do fabryki dynamitu albo odprowadzający. Jaki przepiękny. Tutaj stoi mój wehikuł. No i jest dość wysoko. Ja zastanawiam się, czy, czy jechać rowerem, czy też przejść się piechotą. No, rowerem jak zacznę jechać, to będzie troszeczkę gorzej nagrywać. A ja myślę, że to nie jest za jakieś yy, zbyt długie, chociaż rower daje lepsze światło. To ja mam inny pomysł. Ja będę rower prowadził, bo on ma dalekosiężne światło. Natomiast w drodze powrotnej sobie wrócę. Zobaczcie, jaki przepiękny tunelik. Tylko klekocze mi tutaj, co mi tu klekocze? Aha, to zapięcie rowerowe klekocze. No to będą niedogodności. O, i tutaj jest yy, rewizja, czyli studzienka. Zaraz ja to muszę jakoś ogarnąć, żeby to tak nie klekotało, bo to nie do wytrzymania będzie na, na filmie. Bo latarkę to mam dobrą, mocną, ale ja głównie latarkę sobie zrobiłem taki rozpraszacz światła, żeby yy, do zdjęć było dobrze, żeby mi nie waliła w punkt. Natomiast w rowerze, jak widać, światełko dalekosiężne. No i tutaj sobie zaraz wyjadę. Zobaczymy, dokąd ten tunel mnie zaprowadzi. To znaczy ja wiem dokąd, bo ja to wszystko sobie już podejrzałem na mapie, którą dostaniecie w opisie do tego filmu. Raczej sobie z powrotem to nie pojeżdżę ze względu na nierówności, za, na te cegły, co tutaj leżą. No i już są pierwsze przeszkody, ale tunel się tam, zobacz, ciągnie się i ciągnie. Także rower sobie odstawiam na bok i idę dalej. No i tutaj mamy studzienkę rewizyjną. Zaraz sobie zaświecę latarkę. Widzicie, tu jest rewizja. No i moja latarka, ona nie świeci w dal, tylko świeci bardziej rozpraszająco. Także już kontynuuję, zostawię sobie też kurtkę, bo mi jest tutaj za gorąco. O, zobaczcie, jakieś piękne te yy, drabinka z takich yy, kafli ceramicznych, z fajansu. No i tutaj jeszcze zostały płytki.
Coś pięknego. Zaraz idę dalej. No i już idę dalej. Tam widać jakieś światło, albo jest rewizja, albo będzie wyjście. No nie lubię takich tuneli, którymi się y, trzeba wracać w tym samym kierunku. Lubię raczej takie, gdzie jest możliwość wyjścia sobie drugą stroną, a nie przechodzenia tego samego ponownie. I tu już, nie wiem, na kamerze pewnie jeszcze nie widzicie, ale ja widzę, że coś jest jakaś... A, jakieś śmieci są. Skrzynka, zobaczcie, przyniesiona i jakieś drewno. Jakieś szmaty, jakieś blachy, ale słyszę chyba kapiącą wodę. A zobaczcie, tutaj mamy komorę taką ściekową, bo to nie wiem, czy to była czerpnia wody. A, nietoperze tam są, cholera. No to troszeczkę niefartownie, bo yy, jest środek zimy. Nie wolno nietoperzy w zimie budzić, bo one wybudzone ze snu zimowego mogą nie przetrwać. Chociaż te zimy to teraz takie łagodne. Wczoraj komary latały, to może im nie zaszkodziłem zbytnio. Krótkie zimy, one mają tam zapas tłuszczu. Na pewno na zimy takie jak były kiedyś, że do końca marca była zima. Czasem nawet w Wielkanoc śnieg leżał. Także teraz one się jakoś wyżywią nawet, jeżeli je niefortunnie zbudziłem. I tu jest kolejna właśnie taka studnia, taka rewizja. Można by tam wejść od góry, jest przykryta jakimś, jakoś, jakimś deklem betonowym. No ale po co od góry się męczyć? I też przepiękne fajansowe yy, takie stopnie z uchwytem jednocześnie na rękę, bo ta poprzeczka, ona jest też luźna, ruchoma. Spróbuję wam to jakoś pokazać, tylko to jest za duża latara, żeby ją trzymać w zębach. O, już jeszcze zgasiłem. Już tak jakoś spróbuję. E, nie, to nie jest, to nie jest ruchome, chociaż tam wygląda tak, jakby nie było zespolone z całością. No już pędzę dalej wam pokazać. Ja tu jestem pierwszy raz. Oj, znowu nietoperzyk sobie wisi, zobaczcie. Nawet nie świecę na niego bezpośrednio. I tutaj całe kolonie, zobaczcie. Ale wygląda to jak aksamit.
Nie, nie zbudziłem ich, widzicie? Udało się. Z powrotem będę się jeszcze ciszej zachowywał, nie będę gadał. Dlatego właśnie Międzyrzecki rej-, rejon umocniony został ym, zamknięty, żeby chronić nietoperze, bo pamiętajcie, nietoperz to jest nasz sprzymierzeniec. On na te cholerne wszelkie robactwo poluje. I tu kolejna wielka komora. To wszystko jest pod ziemią. Tam y, na górze to tylko w ściółce leśnej możecie, jak dobrze będziecie szukać, napotkać taki dekiel, wzgórek ewentualnie. A tak idzie się idzie tunelem. I tu mamy jakieś kolejne naniesione śmieci. Co tu jest tym razem? Opona. I worki ze śmieciami. Ludzie to nie, nie uszanują niczego. Kolejna komora, spójrzcie. I tu jest taka... Oj, tu jest, tu jest woda chyba zalana. Nie, jest sucho. Ale będę miał problemy, żeby tu podejść, także... Chociaż może zaraz zobaczę. Trochę jest ślisko, ale dobra. Już jestem. Jakiś wypłoszony nietoperek. Kolejna studnia rewizyjna. I ja widzę, że znajduje się coraz głębiej pod ziemią. No bo tak, nim dalej od rzeki, to tym bardziej ten teren się podnosi. A ja się od rzeki teraz oddalam, także będę, te studzienki będą coraz to coraz głębsze. Miejscowi, to nie tylko miejscowi, no ludzie znają to, to miejsce, ale ja na przykład yy, oglądając filmy yy, z fabryki amunicji, no to nie, na filmik pokazujący ten tunel nie natrafiłem. Także być może źle szukałem, albo mój film będzie pierwszy. No i tutaj zobaczcie, mamy studnię odsłoniętą i też od góry można sobie bezpośrednio zejść tą pięknie zachowaną ceramiczną, fajansową drabinką. Także zaraz się pofatyguję na górę, żeby wam pokazać, jak to wygląda yy, z zewnątrz taka, takie wejście w środku lasu.
No i wylazłem na górę. Tak to niepozornie wygląda, ale jest przy samej drodze. Zobaczcie. Jedziecie sobie drogą i nawet nic nie widzicie, bo tam jest taki kopczyk. Natomiast tutaj jest rozwidlenie i już widzę z daleka, specjalnie podejdę, żeby wam to pokazać, tablicę postawioną przed, przez nadleśnictwo informacyjną o tym, że tutaj są tereny niebezpieczne. No i ja przypominam, wszelkie takie akcje, takie zwiedzanie robicie na własną odpowiedzialność. Nikt za was nie będzie nadstawiał karku i ponosił odpowiedzialności, jeżeli wam coś się stanie. No i tu jest taka jedna z tych tablic. Te y, tablice przyciągają turystów. Jest też mapka, ale nie jest zaznaczone miejsce, gdzie ja w tej chwili jestem, w którym, w którym miejscu. No i nadleśnictwo dobrze wie, że to przyciąga turystów jak magnes te miejsca. Także większość tych wszystkich niebezpiecznych obiektów jest pooznaczana z zewnątrz, poopisywana. Są y, tablice, napisane jest, y, co to był za obiekt, do czego służył. No i y, zdjęcia tych obiektów są dostępne w internecie. Nie ma potrzeby, żebyście tam wchodzili do środka, no bo to jest... Y, y, tam nic ciekawego tak naprawdę nie ma. No i tak to właśnie. Ja już wchodzę z powrotem do tunelu i kontynuuję nagrywanie. No już wlazłem z powrotem do tunelu i kontuję, kontynuuję zwiedzanie. Niesamowicie fajne miejsce do eksploracji. Tutaj ściany się troszeczkę zmieniły, już tych pozostałości papy, jakiejś bitumiczna izolacja była na tych ścianach, ale już to widać szczątkowo. O, tak jak, tak jak tutaj widać szczątkowo tą bitumiczną izolację. Jest kolejna studzienka, jeszcze głębsza. A fajnie. Czyli jestem coraz głębiej. Może spauzuję, bo to będzie nudno, tak chyba, że dam jakąś muzyczkę. Mi tam nie, nie zależy na banknotyzacji filmów. Kolejna komora i nietoperze, ale tych to ja raczej nie przebudziłem, bo one sobie tutaj latają. Dobra.
Wiecie, czego żałuję? Że ten rower sobie tam zostawiłem, bo mogłem go prowadzić. Tu jest dość długi ten tunel. Oczywiście są takie o niedogodności jak śmieci gdzieś właśnie pod studzienkami nawrzucane. O, tato już jest naprawdę konkret. Będzie miała z piętnaście metrów głębokości. Ale tak, to spokojnie mógłbym sobie tutaj przejechać to na, na szybko. Chociaż w drodze powrotnej. Haha. I tu mamy kolejną studnię. To będzie pewnie ze dwadzieścia metrów głębokości. Nie, mniej więcej tyle samo. Ale po co te... Świecę lepsze światło. Po co jedne są takie y, proste, a drugie mają takie rozszerzenie? Nie wiem, dlaczego tak, tak było robione. Fajnie, wygodnie, sucho, ciepło, nie trzeba. Tu jest róg jakiegoś zwierza, zobaczcie. Tak na szybko wypatrzyłem. I coś dochodzę, albo będzie zakręt, albo jakieś rozwidlenie. Jest zakręt lekki i to dalej się ciągnie. I tutaj jest taka zwykłego typu studzienka. Jak sobie pomyślę, ile jest tych studzienek tam na, na zewnątrz. No ja mapując tam w centralnym, yy, yy, no jakby to powiedzieć, obszarze tej fabryki, no to tam wszelkie jakieś studzienki napotkane oznaczałem, ale to przeważnie były jakieś takie płytkie, pozasypywane, ewentualnie takie rurociągi kamionkowe średnicy tam pięćdziesięciu centymetrów, czy tam, czy tam metra, to takie, żeby, że trzeba się tam yy, czołgać na czworaka. Bardzo niewygodne i to żadna radocha. Natomiast ten rurociąg, czy to jest kanał ściekowy, dam to dokładnie w opisie pod filmem, czy tam dam w tytule, co to jest w ogóle, to tutaj można jechać sobie rowerem. Elegancko. Tylko początek był zniechęcający. Bez sensu ten rower zostawiłem, bo tutaj już mógłbym sobie zapierniczać ze swoim światłem z pełną prędkością. No pewnie bym nie nagrał wam tego filmu, no bo podczas jazdy rowerem źle się filmuje. I tutaj kolejna głęboka studnia.
I tam mam światło. Będzie wyjście na powierzchnię. Być może znowu wam wyjdę. Zorientować się. I tu tyłem sobie, zobaczcie, siedzi, trochę przezumuję. Tyłem sobie śpi. Także nie zbudziłem. Ok. Obawiam się, że to będzie koniec mojej eskapady, bo widzę studzienkę, ale jest zamurówka. I powiem wam zaraz, dlaczego jest ta zamurówka i po co. Bo ja dokładnie wiem, w jakim się miejscu znajduję. No i teraz tak, rozwiewam wszelkie wątpliwości, że nietoperz z głodu zdechnie, jeżeli się go obudzi. Widzicie ten rój tutaj tych komarów, tego kurestwa? Przepraszam za, za wyrażenie. Tym się obudzony zimową porą yy, nietoperz wyżywi, przynajmniej przy tym naszym teraz obecnym łagodnym klimacie. I ja już wam tłumaczę, co to jest za zamurówka, ale widzę, że już jacyś wandale rozkuwali suporeks, a niestety natrafili na beton albo nawet na żelbeton, czyli beton zbrojony. Tu dalej, tym tunelem można przejść do... Właśnie. Nie będę wam nawet tego mówił, bo zaraz jakiś prawilniak o mentalności jakiegoś zabraniacza skrytykuje film, że to jest po prostu zdradzanie jakiejś tajemnicy państwowej i tak dalej, i tak dalej. I mnie posądził o jakieś tutaj niecne zamiary. Także no jest zamurowane, bo jest i, i koniec, nie? No i tutaj chyba na tym zakończę ten film. Porobię sobie jeszcze parę fajnych zdjęć. No i ja myślę, że w dniu dzisiejszym jeszcze poeksploruję. Tym bardziej, że o siedemnastej spotykam się z pasjonatami podziemi. Być może nawet razem będziemy tutaj wchodzić, bo oni coś przygotowali, jakieś niespodzianki w dniu dzisiejszym. No i na zakończenie taki mały bonusik. Nie mogłem się powstrzymać, żeby sobie tutaj rowerem nie pojeździć.
Can you hear me? We could be
Legend.
I have nothing to lose.
Nothing can stop me. I'm all the way up.
Wake up, I know what's real.
Escape reality. Hardwired. Disconnect.
No i tyle tego filmu. Zapraszam Was do opisu.